Witajcie wszyscy, ja jestem Jumperr, a to jest kolejny odcinek naszej serii pod tytułem E równa się mc kwadrat, tak. Pierwsza wiadomość, którą mam dla was do zakomunikowania. Jesteśmy w trybie offline, tak. To jest Steve w teksturkach LB Photorealism. Jesteśmy w trybie offline, a dlaczego? Bo mój dostawca internetowy troszkę pozwlekał z dostarczaniem nam internetu. No i mamy problemiki takie drobne aktualnie, więc no. Będziemy grali w trybie offline, mam nadzieję, że wam to nie przeszkadza. Mnie to nie przeszkadza, no bo to w sumie tylko Steve, światy wszystkie pozostałe, na szczęście oczywiście. Poza tym, co jeszcze, dlatego, że w trybie offline jesteśmy, to mamy od nowa. Dokładnie. Więc będzie zabawa. I tak. Coś my dzisiaj porobimy? A sam nie wiem. W ogóle muszę wam pokazać, co ja tu zmieniłem, bo ja od ostatniego odcinka trochę czasu spędziłem kopiąc. Tak, tu widzicie efekty. Jeszcze tutaj mam trochę tego. Hop, hop, o tak. Jak ładnie. A dlaczego spędziłem tu trochę czasu kopiąc? Ano dlatego, iż proszę państwa, dokładnie, to jest pierwowzór, to jest póki co pierwsza wersja szybu kopalnianego. No na razie to wygląda tak trochę jak niewczytany chunk. Albo wyglądałby, gdyby nie to, że włożyłem wszystkie boki cobblestone'em, tak żeby było ładnie wyglądało. Oczywiście to jeszcze nie jest koniec, to będzie się jeszcze ciągnęło w głąb i w głąb i w głąb. Póki co jest to poziom, czekajcie, wam zaraz. Ok. Jest to poziom 55, 45, 40, o ile dobrze pamiętam. Bo tutaj chyba wkopałem się na 15 stąd, czyli 40. Jest to poziom 40. A ja mam się zamiar dokopać do 10. Nie, chyba 15. Chyba dokopię się do poziomu 15. Co dalej? Tutaj wydaje mi się, że nic póki co nowego. Ała. Nie, tu nic nowego. I co dzisiaj porobimy? A mianowicie, to jest pytanie. Więc jest parę opcji tego, co moglibyśmy zrobić. A mianowicie, moglibyśmy pójść do jaskini. Ja wiem, że ja nie mam jaskini pod swoim domem, ale w pobliżu jest parę. No i fajnie by było właśnie trochę poeksplorować jaskinki. Tylko przedtem tak.
A tu mam w ogóle iron ore. Tylko przedtem tak. 3. No jak widzicie, troszkę ironu się już uzbierało. Nie jest to jakaś porażająca ilość, ale jest no. Na szczęście jest, więc tak, zrobimy tak, jeden żelazny kilof. Nie chcę robić za dużo, no wiecie dlaczego. Hop. Zrobimy prócz tego, myślę, że ze stack pochodni. Okej. Okej. Ze staczek pochodni by się przydał. Okej, 64 i 2 jak ładnie. Będzie dobrze. Więc tak. To możemy na chwilę obecną zostawić. Bo to nam nie jest zupełnie potrzebne. O Jezu, mój mikrofon, o, jak słodko. To na wszelki wypadek weźmiemy, jak nam na przykład pochodni zabraknie. Weźmiemy oprócz tego... O! Sporo tego mam. Jabłek też mam sporo. I wiecie co? Myślę poważnie nad tym, byśmy zrobili sobie jakąś zbroję. Przynajmniej kawałek. Okej, dobra, zrobimy. O, zapewne wiecie, co ja mam zamiar skrafcić tutaj. Hop, hop. Hop, hop. Yeah. Jest energia. Jest energia, ja wam mówię. Tak, po co mi do diabła dynie? Znaczy nie, żeby dynie mi się nie przydały, ale na chwilę obecną tak raczej nie. Okej, tutaj. Żymy, trochę dirta się przyda. Trochę węgla też się przyda. Ze stack kobla weźmiemy, albo prawie stack. Okej, jeszcze trochę łopat trzeba zrobić. A, dobra. Raz, dwa. Dajmy na to dwie łopaty nam wystarczą. A jakby co? Wezmę jeszcze trochę desek, żeby na przykład zrobić z tego crafting. Teraz poczekajcie, sprawdzę, ile już nagrywam. Okej. Ponad prawie 6 minut już. A, jeszcze jakiś miecz dodatkowy by się przydał. Bo miecz dodatkowy się na pewno przyda. A. Hop, hop.
Dobra. Myślę, że to by było na tyle już, jeśli chodzi o nasze przygotowania. Teraz let's go kimać. Właśnie. Chwila. Tak, wiedziałem. Wiedziałem. I dobrze, że się odpowiednio wcześniej skapnąłem. Bo to by było głupio, gdybyśmy chodzili po jaskini, chodzili po jaskini, nagle się skapnęli. O kurwa, creative'u nie mamy. W sensie peacefula mamy, o to mi chodziło. Bo creative'u oczywiście nie mamy. No bo ja nie gram na czytach. Wcale. No dobra. Tam już widzę, jest jakaś grubsza impreza. Co jeszcze widzę? 3 creepery, szkielet spoko. Szkielet też. Tutaj, żeby się nie skapł. Może do tej, bo tutaj jest chyba jaskinia. Albo tutaj, a tam jest, tak, tam jest. Czekaj, to jeszcze wyrzucę. Znaczy wyrzucę, wiecie, o co mi chodzi. Więc moglibyśmy... Tak, udajmy się tam, bo czemu nie? Tu nie byłem nigdy, tylko... O ile dobrze pamiętam, oła. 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 Ouu! Siema. Dobra, węgielek pokopiemy, bo czemu nie? Nie pożałuję. Już czuję ten zajebisty exp. Tak, oglądałem ostatnio, idziemy expić. Dawno się nie oglądało, nigdy nie kopcie nad sobą. Jak to mówił stary JJ, który nie żyje. Okej. O Jezu, mieczem, no serio. O lol. Oj, to będzie trudne. Bo no jak widzicie, tutaj woda troszkę utrudnia nam pracę.
Ale nie będziemy niszczyć środowiska naturalnego wody. Poza tym woda jest tutaj naszym jedynym transportem na chwilę obecną. Więc tak, wody nie można obrażać. A nie toperz. O! Kurczę, cały czas nie mogę. No właśnie, o. W końcu, w końcu, no go. O. O, w końcu. Mam nadzieję zdobyć tu trochę żelaza i... Wow! No nie! Dobry creeper. W sensie dobry cave'ik. To nie są te creepery loser. Nie, to chyba nie są te creepery. Więc tak, oczywiście żelazem nie pogardzę. A jak, bo jak żeby można. Okej. Węglem oczywiście też nie pogardzę, no bo nie... Wbrew pozorom mamy bardzo mało węgla. Nawet nie tak. A ja sobie ustalam, że jeśli węgla mamy mniej niż tak, no to już wiedz, że coś się dzieje, nie? No bo akurat węgla jest zawsze w pizdu dużo. Nie żebym przeklął. Wpis dużo. No właśnie. I zawsze tak ma być, no bo inaczej zacznie brakować. Tak dalej. Tak dalej. Oczywiście moglibyśmy topić z drewna, bo mamy naprawdę sporo drewna. Ale po co, skoro jest coś takiego, co się nazywa jaskinia. Ciekawe, czy zwiedzanie jaskini zajmie nam cały odcinek. Okej. Mam nadzieję, że jaskinia jest dość spora. Naprawdę dlatego, iż w sporej jaskini znajdzie się sporo rzeczy, jak zapewne każdy wie. Więc zobaczymy. Okej. Tutaj teraz... What the fuck is going on?
Dobra, tutaj nic nie ma, więc... Nie ma... A, tu węgiel jest. Węgiel ważna rzecz, jak to już. Okej, dobra. Kolejny taki pokoik. Okej, węgiel się przydaje. Węgiel się zawsze przydaje, remember. O, jak ładnie, mam już ponad stak węgla. Marzyłem. W końcu nie musimy się martwić o to, że nam węgla zabraknie. Bo tak to nie, to ja się cały czas bałem, że... Był właśnie taki moment, że ja węgla prawie w ogóle nie miałem. Jak to w ogóle, what the fuck, możliwe? No właśnie nie wiem. Zresztą no tylko ja mogę tak zrobić. Ale nieważne. O lol, czy wy to widzicie? Aż to oświetlę. Dobra. O. A! Okej. Fajny znak. Ale ciekawe, co znaczy. <laughs> No właśnie. Okej, więc tak. Wow! Ale tu impreza się teraz. What the fuck? Okej. Siema. Tak, biję pochodnią, jestem mądry. Jezu, schodzę głębiej, schodzę głębiej. Nic nie widzę, ale co z tego? Go! Wow! Wow! Oh! Wow! Nawet nie zauważyłem. Czekajcie. Ja już spisałem na straty połowę naszych rzeczy. Oh fuck. Ale wiecie co? Pierwsza śmierć w tej. Mi się wydaje, że pierwsza. I jakoś nie wzbudza we mnie aż takich emocji. Już się do tego przyzwyczaiłem, że ginę na tych. Poza tym to było tak nieoczekiwane, no. Nie patrzyłem zupełnie na swoje życie. No bywa. Za dużo było ich naraz. I tak dalej, i tak dalej. Więc tu jest tu.
O, to jest ta impreza. Nie mylę się chyba. O, super, o to mi chodziło. Teraz łapką, fapką. Zombiaka. Ucieka teraz spryciarz, kurde. Nie uciekniesz. Teraz zaczynamy nas gonić, ale dobra. Never mind. Wow! No siema, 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 tak. <laughs> Luder nie potrafi tak wpłynąć. Okej. Go, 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 go. No nie! Fuck. Kurde, ja to zdolny jestem, nie? Aha, aha, aha. O Jezu, odcinek chyba faili. Chyba raczej. Okej, więc moje itemy są jak znam życie tam. Jak znam życie, połowa z nich spadła. Uff. Oh no. Gdzie jest mój węgiel? What the hell? Ej, no gdzie jest mój węgiel? Nie. O, złoto. No ale nie, no to ja po co zbierałem węgiel i żelazo. Straciłem super, kurde. Zajebiście. No, kurczę. Czemu akurat to? No mogłem stracić, przeżyłbym. Węgiel, węgiel, węgiel. Jest węgiel. Okej, dobra. Mam to, przynajmniej węgiel mam. Trochę żelaza mam. Nie, mnie tu nie ma. Mnie tu nie ma, ale że węgla jest na szczęście dużo. I obawiam się, że nie zdążę w jeden... Wow! Oh god. No chodź tu.
No wybuchnij. Super. No nie! Znowu! Tak, Jumperr98. O kurde. To jest mój... Ten na YouTube, na tym na YouTube, tak. Nieważne. O Jezu. Dobra, wiecie co? Ja zgarnę te EQ. I... Bo ile my w ogóle czasu... Wow. Nie zgarnę te EQ i dzisiaj nie mam w ogóle nastroju, aby chodzić po jaskiniach. W sumie to odcinek nagrałem głównie dlatego, żeby wam pokazać, co się zmieniło. Żeby nie było, że nie wiem, no nie pokażę, że gram bez was. Bo ja robię bez was tylko nudne rzeczy. Ale żeby nie było. Ła! A mnie przyspieszyła? Okej. Okej. Teraz tutaj. Nie, to nie tutaj. To będzie tutaj. O Jezu, a teraz oni będą paradowali z moimi tymi, pewnie itemami. Jak znam życie. Czy też life'a. Wow! Wiem, że nawalałem go łopatą, no ale ja nie myślałem wtedy. Okej, więc... Załóżmy ogólnie nasze wdzianko. Nie, znowu zgubiłem węgiel. Fuck. Nie zgubiłem. Ha. Jaki fart. Okej, dobra. Wiecie co, ja dzisiaj... Wow! Siema. Jakoś dzisiaj nie mogę grać, kurde. Coś mi dzisiaj nic nie wychodzi. Więc kończę ten masakrycznie failowy odcinek. No bo jak można, kurde, zginąć dwa razy w kopalni? Ja tego nie ogarniam, no bo ja nie ginę aż tak często w kopalniach. No w jaskiniach, no wiecie, o co mi chodzi. O, ten fajny znak. Więc ja uciekam. W domu się pożegnam. Co w domu, no w jaskini. Ja od razu mówię, że jak będę sam, no to tam poeksploruję trochę tą jaskinię.
Ale nie bójcie się, nie zrobię tak dużo bez was. I myślę, że w następnym odcinku moglibyśmy zająć się już wykończeniem szybu. Może zaczęciem budowy, początkiem budowy kolejnego. Bo się przyda. O Jezu, pająk. Really. Pająki są strasznie, strasznie łatwe. O ile są w wodzie. Bo na lądzie skaczą i trudno jest... Przynajmniej dla mnie jest trudno walnąć je tak, aby sam przy tym nie dostać, nie? Ogarniacie, o co mi chodzi. Okej, i co teraz? Ładna muzyczka. Ja, muzyczka. Muzyczka w tej grze jest świetna. Więc... Okej, dobra. To był kolejny odcinek. Mam nadzieję, że się wam podobał. Chociaż nie, pewnie wam się nie podobał, no bo wiecie, tak dość kiepsko wyszło to, że no po prostu lamiłem strasznie w tej jaskini, naprawdę masakrycznie. Więc przepraszam was za to, kolejne odcinki będą lepsze. Bo jak już mówiłem, w Minecrafcie lubię budowanie, a nie jakieś chodzenie po jaskini, jakiś survival, tylko budowanie głównie. Dlatego właśnie bardzo lubię tryb creative. Okej, więc komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie, bo bardzo to motywuje. Cześć!